Są takie wiadomości, takie zdania, które potrafią odmienić całe ludzkie życie. Człowiek, który idzie do lekarza i usłyszy, że jest chory na raka, potrafi tę wiadomość tak przyjąć, że to odbierze mu spokój serca, poczucie znaczenia wszystkiego tego, co robił, odbierze mu sen, odbierze mu dobry humor. Ale kiedy przy kolejnej wizycie u lekarza dowie się, że poprzednia diagnoza była błędna, że to inna choroba, to krótkie zdanie potrafi przywrócić radość i nadzieję, sprawić, że życie takiego człowieka na nowo nabiera blasku. Matka, której syn, żołnierz, udaje się na misję gdzieś w jakieś niebezpieczne rejony świata, potrafi przez długie miesiące nie spać, być pełna niepokoju i lęku. Ale kiedy usłyszy w telefonie dwa słowa: mamo, wracam, znowu jej życie nabiera blasku i radości. I my dzisiaj przychodzimy do świątyni właśnie po to, aby taką wiadomość usłyszeć. Wiadomość, która jest w stanie odmienić nasze serca i nasze życie. Przychodzimy do Kościoła, aby usłyszeć, że Boży Syn, istniejący odwiecznie, ten, który z Ojcem i Duchem Świętym stworzył cały świat, tak bardzo człowieka umiłował, że staje się człowiekiem, rodzi się jako maleńkie niemowlę w Betlejem w żłobie. Ten, który jest niepojęty, który przerasta nasze pojmowanie, który jest wszechmocny, właśnie po to, abyśmy nie bali się do Niego zbliżyć, po to, aby nie budzić przerażenia swoim majestatem, staje się maleńkim dzieckiem, które tak łatwo byłoby zniszczyć, tak bardzo byłoby odtrącić. A robi to po to, abyśmy z Nim zjednoczeni już nie musieli w naszym życiu bać się niczego innego. Przychodzi w prostocie, aby tych wszystkich, którzy dotknięci są różnymi nieszczęściami, umocnić na drogach ich życia. Rodzi się w Betlejem, gdzie przed świętą rodziną zamknęły się drzwi domów, gospod, rodzi się w zwierzęcym żłobie, aby tym wszystkim, którzy dzisiaj czują się odtrąceni i niechciani, przynieść orędzie miłości, orędzie, że i oni są kimś ważnym, chcianym i kochanym. Przychodzi w ciemności, aby tym, którzy są dotknięci ciemnością rozmaitych smutków, lęków, przynieść światło radości i nadziei. Przychodzi Po to, aby każdy z nas wierzył, że miłość Boga do człowieka jest niezmierzona. Taka, że On chce się stać jednym z nas. Chce się stać Emmanuelem, czyli Bogiem z nami. Chce towarzyszyć nam w każdym dniu naszego życia, w naszych smutkach i radościach. Chce prowadzić nas przez życie, abyśmy w tym życiu się nie pogubili, aby rozmaite trudności i przeszkody nas nie złamały i nie odebrały nam poczucia sensu i wartości naszego życia. Przychodzi po to, aby dać nam wolność. Wolność od lęku przed grzechem i śmiercią, przed szatanem i złem. Daje nam wolność. Mówi nam o tym, że pozwala nam wybierać, w co, w kogo w naszym życiu się wpatrujemy, na czym koncentrujemy naszą uwagę, kto staje się wzorem, który w swoim życiu naśladujemy. Mówi nam, że możemy wybrać, czy będziemy wpatrywali się dzisiaj w maleńkie dziecię, czy w żółwi zwierzęta. Czy będziemy wpatrywali się w oczy Maryi, której programem życia jest słowo niech mi się stanie według słowa Twego. Czy będziemy wpatrywali się w oczy Józefa, który w swoim życiu przyjął misję realizowania tych planów, które Pan Bóg miał co do niego w jego życiu, nawet gdy tych planów do końca nie rozumiał, gdy one budziły w nim niepokój. Czy będziemy wpatrywali się w oczy pasterzy, którzy w całej prostocie swojego serca na wieść o tym, że w Betlejem się narodził Zbawiciel, oczekiwany Mesjasz, wyruszyli w środku nocy w drogę, aby oddać mu pokłon, aby być blisko Niego. Czy będziemy wpatrywali się w oczy mędrców, którzy z wielką nadzieją porzucili dalekie krainy, aby przybyć do tego, który nadaje sens ich życiu. Ale też daje nam tę wolność, abyśmy wpatrywali się w oczy Heroda, który Chrystusa się bał, który myślał, że on odbierze mu to, co szczególnie cenił, władzę, pozycję, wpływ. Czy będziemy wpatrywali się w oczy żołnierzy, którzy przybyli, aby zabić to małe dziecię, aby już nikt o nim nie usłyszał, aby ono nie odmieniło losów ludzi i całego świata. Mamy tę wolność. Wolność, która jest zaproszeniem do tego, aby wybierać Chrystusa, aby w Jego oczy się wpatrywać.
Kiedy święty Jan Paweł II odwiedzał naszą ojczyznę w 1987 roku, w Poznaniu w czasie kazania nawiązał do tej sceny z Ewangelii, gdzie Pan Jezus chodził po wodzie. Piotr, który to zobaczył, mówi: Panie, każ mi przyjść do siebie. I Jezus mówi do niego: przyjdź. A wtedy Piotr, wpatrując się w oczy swojego mistrza, rzeczywiście kroczy po wodzie i do niego się zbliża. Ale w chwili, kiedy odwraca wzrok od Chrystusa, kiedy zaczyna patrzeć na fale, na wicher, na niebezpieczeństwa, które go otaczają, zaczyna tonąć. Dzisiejsza uroczystość jest dla nas zaproszeniem do tego, abyśmy w naszym życiu wybierali oczy Chrystusa, abyśmy wpatrywali się w Niego, w Jego orędzie miłości, nadziei, wiary, abyśmy patrzyli raczej na Niego, a nie na to, co mogłoby rodzić lęk, co mogłoby odebrać nam nadzieję, na to, co jest złem, które wydaje się zwyciężać w tym świecie. Stając dzisiaj przed ołtarzem, gdzie pojawi się w eucharystycznej hostii to samo maleńkie dziecię naszego Zbawiciela, stając przed dekoracją żłóbka, przypomnijmy sobie, kto do nas przychodzi, jakie dary ze sobą przyniósł i wybierajmy Jego miłość, orędzie nadziei, orędzie wiary. Wybierajmy życie razem z Nim i dla Niego.